Mm, mm, mm.
<laughs>
Dobra, to tutaj gdzieś będzie dom. Tutaj będzie...
Jakby coś, to ja jestem u koleżanki, nie rozmawiam z nią przez telefon, nie?
No.
<laughs>
Mówiłam już to na początku.
No, rzeczywiście. Za chwilę. Jakby coś, wiesz, Kitka, wiesz, ty, ty wiesz przecież, Kitka, że odcinki czasami trwają te
Pół godziny wiem. Albo dwanaście minut. <gasps> Kajwik jakiś. Kajwik jakiś. Proszę, żeby nie był, nie był ciemny, bo to... A, to nie jest kaj...
No, gdzie jest powerbank?
To jest kajwik.
powerbank chodzi.
Y, o ten, taki do ładowania. Biorę dirta, żeby to zakle...
I
Le, le, zalepić. Lepimy, lepimy.
zafelić.
No bo ja chcę tutaj mieć tak chatę. To jest fajnie wygląda.
Mi się to, to tylko raz udało.
Ja lubię... Ja nie wiem, dlaczego tak mam, ale ja lubię mieszkać w takich tych... Nie lepiankach, <laughs> tylko yy, takich jakby naturalnych zrobione.
No nie, to właśnie najgorsze.
Naturalnie zrobionych rzeczach. Co mi? A że mam dirta nieskończonego.
No nie, nie, nie.
Może tak nie przeżywać.
<laughs> Dobra.
Może tak nie przeżywać.
Nie będę już.
Przepraszamy, przepraszam za wygłupy, po prostu taki to czas. Że zawsze jak ten ktoś, <laughs> ten ktoś tutaj,
Eliminated. Antyk Sochów. <laughs>
jak Antek, Antek tutaj jest, to po prostu ja, ja dostaję bzika. <laughs> Ja dostaję bzika.
Tak, na punkcie telefonu.
Ja lubię, tak, no, tak, bo ten, ja, ja, ja bardzo często mam karę na telefon, to jak on <laughs> przychodzi, to ja mogę się wyżyć na telefonie.
<laughs>
<laughs> A go traktuję jakby <laughs> nic.
Traktuje mnie jak... Jak, jak mało.
Jak nic. Jakbyś tutaj nie był.
No. <laughs>
<laughs> Traktuję cię, jakbyś tutaj nie był. A ja
Ale widzowie nie, nie będą słuchać takich żartów.
<laughs> wiem. Ale ciemno, ale ciemno, ale ciemno. Dziękuję za pochodnie.
Trzy, cztery.
Dziękuję za nieskończoność pochodnie. Tutaj nie zatkałam, jak kupia. Mam ładną.
Hmm, ja już chyba ją przeszłam.
A. To ty w ogóle jak, to ty w ogóle jakieś prze, jakąś mapę wygrałeś?
Nie, ja jej nie przeszłam. Tak, tak.
Wygrałeś w ogóle tutaj jakąś mapę?
Tak, wygrałem. Ale nie, ale nie finał.
No. Wiedziałam. Daszek oczywiście.
Ten dzwonek jak... Nie wiem.
Przepraszam, yy, dzwoni do mnie typ.
Jaki?
Jakiś typ. Nie wiem, to jest chyba Wiktor. A i podejdę do, yy, do Wiktora yy, na kanał T K P Wiktor.
Dobra, przepraszam cię.
Też fajne filmy nagrywa. On nam pomógł założyć konto. Znaczy Antkowi.
Oj, jaki.
Ja to nic, ja sama załatwiłam. Jestem taka mądra.
Tak? Jestem utapiany, przez niego przegram, nie?
Dobra. E, przepraszam widzowie, ale do Antka dzwonił ten właśnie T K P Wiktor.
Nie, dobra. No i przegram.
<laughs>
Wywaliło mnie z serwera.
Nie.
Kto to?
Nie wiem, kto tam było.
<laughs> Ktoś napisał.
Kto tam? Kurczak, kurde, nie trafiłem.
Nie trafiłaś.
Nie.
W kreatywie jakby coś można ten.
Wiem, ale ja nie lubię latać.
Ale nie, nie latać.
No wiem. Po prostu nie lubię tego. Mieć kreatywa.
Jak mi to...
Tylko że ym, jak ja zalepam to sobie, żeby mi mało nie wychodziło. Bo po tamtej akcji już wolę chyba nie wchodzić na survivala. No chyba, y, że będziecie y, jakoś... Y, no nie wiem, że jak y, będziecie chcieli, no to może tam włączę raz.
No nie, ja źle lecę.
<laughs> Y, no jak będziecie, jak będzie dziesięć, <laughs> jak, jak będzie dziesięć łapek, jak będzie, y, jak będzie dziesięć łapek w górę, to y, włączam sobie survivala.
Już przecież nagram. No, no tak, dziesięć łapek w górę. No co to jest?
I gram na survivalu.
Nie, to nie da się przejść.
Najwyraźniej nie umiesz.
Umiem, tylko to jest dziwne właśnie.
No to mówię ci, że nie umiesz.
Prawie bym to przeszedł.
To bo gratuluj.
I <laughs> ja... Musi to odpychać.
Y, y, y.
Eliminated właśnie.
Czyli, że cię zeliminowano.
Eliminowano? A nie zbajojowano?
Mm. I się zbajowa to.
<laughs> Zbanowano. <laughs>
Mm.
Dawaj szybko, rób to.
To ja to niedługo będę kończyć. Bo mi już...
No już musisz kończyć, nie?
No. Jak już.
Następną część powiem. No i następna część będzie.
To widzowie, ja się z wami żegnam. I, i widzimy się w następnym odcinku. Może później, tak, tak za pół godzinki może zrobię?
Kontynuacja.
Albo jutro. Tak nie wiem. Gravel jest. Coś.
No i ta sama, ta sama dziwna mapa.
Ty, tutaj na tym się można na brzuchu ślizgać.
X D. To takie pingwiny z Madagaskaru, nie?
<laughs> No.
<laughs>
<laughs> Lol. <laughs> Sorry widzowie, że tak się śmieję, ale po prostu to jest dla mnie dziwne.
Co? Nigdy nie widziałeś typa, co... Typ, typki, co yy,
Co? Ja w powietrzu skoczyłem.
gra? Albo ogląda pingwiny z Madagaskaru? To jest jedna z moich ulubionych bajek.
E, co ja zrobiłem?
Yy, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, co ty zrobiłeś, bo się na ciebie nie gapię, tylko na monitor.
Nie na monitor, tylko na telefon.
Wiem. Tak mi się, mu, tak mi się powiedziało przez youtuberów, bo większość youtuberów y, gra y, na kompie, no.
Na kompie. Nie większość, tylko więcej.
Większość.
Już dziesięć do, do jedenaście do mety już dotarło. No i najgorszy poziom właśnie.
To ja się z wami żegnam. Pa, pa!
Cześć.